Filip Adamus, PCh24.pl. Jest niedziela, Dzień Pański. Rozpoczęliśmy go tradycyjnie, nabożeństwem godzinek, którym modliliśmy się razem z wiernymi duszpasterstwa tradycji katolickiej w Krakowie. Dlaczego to tak wyśmienity sposób, aby zacząć ten wyjątkowy dzień tygodnia? Odpowiedź w naszej relacji.
Nabożeństwo do Matki Bożej, które my nazywamy też popularnie godzinkami do Matki Bożej Niepokalanej, jest to stary zwyczaj śpiewania tej modlitwy przed właściwie pierwszymi mszami świętymi, czy przed pierwszą mszą świętą. I właściwie w naszym kościele to nie jest jakiś dziwny pomysł, czy nie jest to coś nadzwyczajnego, bo to jak Polska długa i szeroka, taki zwyczaj zawsze był. Ja osobiście też praktykuję modlitwę godzinkami, nawet w takim codziennym swoim życiu, nie tylko w niedzielę, ale choćby nawet jak jadę samochodem gdzieś z posługą duszpasterską, to często to nabożeństwo mi towarzyszy, przez to, że łatwiej mi też skupić uwagę, a druga sprawa, że jest w nim nieustanna obecność Matki Bożej, która jest tą pośredniczką, która prowadzi do swojego Syna i przede wszystkim to, co zyskujemy przez praktykę modlitwy ku czci Matki Bożej, to jej obecność w naszym życiu, to realizowanie jej cnót, to uczenie się od niej, jak być pokorną służebnicą Pana i nade wszystko w swoim życiu, jak przyjmować i jak żyć Chrystusem.
Nabożeństwo godzinek jest przepięknym nabożeństwem, takim starym, sprzed setek lat ono już jest u nas. Co jest wspaniałego? No jest wspaniałe to, że właściwie cała Biblia jest wpleciona w to nabożeństwo. No są przepiękne słowa, muzyka również. No i jeżeli jest tak jak w kościele tutaj, że jest jeszcze do tego piękna oprawa muzyczna, no to bardzo można zachęcić wszystkich do uczestnictwa w tym nabożeństwie.
Jak była na początku i zawsze i niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
W nabożeństwie godzinek moim zdaniem szczególnie istotne jest rozważanie właśnie samego niepokalanego poczęcia Najświętszej Marii Panny. I myślę, że ten tekst doskonale oddaje różne odniesienia, zarówno te Starego Testamentu, odniesienia później do Nowego Testamentu i one potrafią właśnie głębię tego nabożeństwa odkrywać. Z nabożeństwa godzinek myślę, że każdy jakiś pożytek duchowy może odnieść. Dla mnie przykładowo lepiej zrozumiałem rolę Najświętszej Maryi Panny w historii zbawienia.
No, ja już tu chodzę trzeci rok do kościoła i jestem bardzo zadowolona właśnie, że mogę uczestniczyć w godzinkach, bo one po prostu zbliżają mnie do Pana Boga. Myślę, że pożytek duchowy jest właśnie bardzo duży, dlatego że raz, że człowiek wstaje wcześnie rano i zaczyna dzień z Panem Bogiem i to już człowieka ustawia tak do Pana Boga w całym dniu. I ten dzień zupełnie inaczej wygląda i ja tego doświadczam właśnie. Dlatego jestem szczęśliwa, że mogę w godzinkach uczestniczyć.
W nabożeństwie godzinek na pewno należy zwrócić uwagę na wyjątkową melodię tego nabożeństwa, która jest bardzo piękna, bardzo łatwo się nią modli, a jednocześnie ma taką swoją prostotę. Tam są tylko dwa powtarzające się motywy muzyczne, które nie nudzą się przez te 20 czy 25 minut śpiewania. Na pewno należy zwrócić uwagę również na tekst, który jest, ja to nazywam takim swoistym maryjnym katechizmem. Ma pełno różnych tytułów Matki Bożej, którymi możemy oddać jej cześć. Mimo że to jest nabożeństwo stworzone dla ludzi świeckich i taki ma język dość prosty, to jednak zawiera bardzo duże bogactwo teologiczne. Dużo z tych tekstów, czy tytułów maryjnych, którymi ona jest nazywana, zaczerpniętych jest ze Starego Testamentu.
Przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w to.